David Gates. Pytania i odpowiedzi. Jak blisko jesteśmy drugiego przyjścia Chrystusa? Od wielu lat ludzie zastanawiają się, ile nas dzieli od drugiego przyjścia Chrystusa.
Uh, over many years, people have wondered how close are we to Jesus' second coming. Now, we do know from the Spirit of prophecy that Jesus would have come a long time ago if his people would have been ready.
Wiemy z ducha proroctwa, że Jezus już dawno by powrócił, gdyby lud Boży był na to gotowy.
So it's not really God's fault that we have delayed, it's our fault.
Opóźnienie to, to nie jest wina Boga, to nasza wina. To prawda, że ludzie są w pewnym sensie zmęczeni tym przedłużającym się wyczekiwaniem.
But it is true that people have gotten tired of waiting to a certain extent. Uh, during the second, First and Second World War, they wondered if that was the, the last wars.
Podczas pierwszej i drugiej wojny światowej wierzący uważali, że to już ostatnie wojny.
Uh, they've also had periods of time and other crises when they thought this was the end.
Później były inne wielkie kryzysy i wtedy też lud Boży sądził, że to już koniec.
Uh, how do we know we're really coming to the end this time?
Zatem skąd mamy wiedzieć, że koniec na pewno nastąpi tym razem?
Uh, number one, uh, there are several Bible parallels and prophecies and other things that point to the fact that we are running out of time.
Jest wiele analogii biblijnych i proroctw wskazujących na to, że czas wyznaczonej ziemi kończy się.
One is, uh, the first time Israel did not cross the Red Sea, but they did the second time.
Izrael nie przeszedł przez Morze Czerwone za pierwszym razem, dopiero za drugim.
Uh, we didn't cross over in the, in the uh, late eighteen hundreds when Jesus wanted to come, but we're gonna cross this time.
My tak samo nie dokonaliśmy przejścia w końcu dziewiętnastego wieku, kiedy Jezus chciał powrócić. Tym razem przejdziemy. Powstaje pytanie, jak szybko to nastąpi.
The question is, how close are we?
Jest kilka wyznaczników.
There are several pointers.
Pierwszy to jak za dni Noego.
One is, like in the days of Noah, one of the biggest, uh, sins in the days of Noah was not only violence, was not only, uh, worldliness, it was the, the, uh, mixing, the amalgamation of genes of man and beast.
Największe grzechy w czasach Noego to nie tylko przemoc czy hedonizm, ale również próby łączenia genów ludzkich i zwierzęcych. U nas sto lat temu tego jeszcze nie było, ale dziś to się dzieje powszechnie.
Well, that is the, that wasn't happening years ago, but it's happening everywhere today.
Prace nad tym były prowadzone jakiś czas w tajemnicy, obecnie wszyscy już to wiedzą.
Um, we know they've been doing it in secret for a long time, but now it's public.
Papież to zaakceptował, a Kongres Amerykański przyznał budżet na te badania.
Uh, with the, with the Pope's approval, Congress has voted money to be doing research in that area, and, and the results are horrifying.
Rezultaty tych badań napawają przerażeniem, nawet po powierzchownym przyjrzeniu się zagadnieniu.
If you look a little into it, uh, it's, it's, it's terrible. But now with the, with the uh, injections that are being forced all over the world, uh, now if even humans are becoming transgenic, uh, and, uh, and our genes are being modified from men to X-Men, you might say.
Jeśli dodamy do tego przymus szczepień M R N A na całym świecie, to ludzie już dziś są transgeniczni. Ludzkie genotypy są zmieniane i tworzy się bractwo mutantów. Nie każdy tak uważa, ale takie jest moje zdanie i przekonanie w tym względzie.
Uh, anyway, not everybody sees it that way, but that's my con my understanding, conviction, and many, many scientists as well, uh, with, uh, credentials are saying the same thing.
Bardzo wielu uznanych naukowców mówi to samo, jednak największy dowód na to, że jesteśmy ostatnim pokoleniem, to nie tylko fakt, że Rzym i Stany Zjednoczone podały sobie ręce, można powiedzieć, że sypiają ze sobą.
But the, the biggest, uh, proof in my mind that we're living in the last generation is not only the fact that Rome and the U S have finally clasped hands more than that, they're in bed together.
Stale powiększa się władza Rzymu, jego rana została nieomal całkowicie wygojona. Ale dodatkowo w powiązaniu z tym zakończenie bez mała okresu sześciu tysięcy lat.
Rome is pretty well rising in power. The, the wound is almost healed. Uh, there's another second factor combined with that that will confirm, and that is the six thousand years are almost finished.
Niezależnie kto dokonuje wyliczeń, wychodzi na to, że jesteśmy ostatnim pokoleniem szóstego tysiąclecia historii Ziemi.
Uh, no matter who cuts the cake in any direction, we're living in the last generation of the six thousand years.
Niektórzy uważają, że drugie przyjście nastąpi w przyszłym roku, inni, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym lub dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku.
Uh, some believe it's gonna happen next year.
Słyszałem też o roku dwa tysiące czterdziestym trzecim.
Others believe it's gonna happen in two thousand twenty-seven, maybe it's two thousand thirty-one.
Ale nieważne jak liczymy, zostało nam najwyżej dwadzieścia lat do końca szóstego tysiąclecia.
I've even heard two thousand forty-three. But no matter how you cut the cake, we're in the last twenty years, uh, of the six thousand years.
Ja uważam, że najbardziej prawdopodobny jest rok dwa tysiące dwudziesty siódmy.
Uh, I believe it's two thousand twenty-seven that the six thousand years run out.
To jeszcze nie znaczy, że Jezus przyjdzie właśnie wtedy, ale jedno jest pewne, że Bóg skróci czas nieprawości, ponieważ gdyby ów czas nie został skrócony, nikt by nie ocalał.
That doesn't mean Jesus is gonna come on that. I believe God's gonna sh- cut the short the time in righteousness, lest all flesh be destroyed. Uh, with these injections going around the world, certainly the life expectancy of the human race has been shortened significantly.
Szczepienia wpłyną znacząco na skrócenie oczekiwanej długości życia ludzi.
And I believe Jesus is gonna come during the next, uh, six to seven years, but only God can confirm that.
Moim zdaniem Jezus przyjdzie w ciągu najbliższych sześciu siedmiu lat. Jednak tylko Bóg może to potwierdzić. Być może się mylę. Może to będzie rok dwa tysiące trzydziesty pierwszy lub dwa tysiące czterdziesty trzeci, ale wciąż jest to ostatnie pokolenie.
Maybe I'm wrong. Maybe it's two thousand thirty-one. Maybe it's two thousand forty-three, but it's still the last generation. The next twenty years is this, in this generation.
Pozostało nam najwyżej dwadzieścia lat.
So we are living right at the end of time.
Żyjemy u kresu dziejów.
I believe it's shorter than we think.
Drugie przyjście nastąpi szybciej niż sądzimy.
I believe that we have no time to sleep at this time, that God is preparing his people.
Nie mamy czasu, żeby przysypiać. Bóg przygotowuje swój lud.
I've preached in more than a hundred countries, and I find there's an awakening and a preparation process worldwide.
Głosiłem kazania w ponad stu krajach i widziałem ogólnoświatowe przebudzenie i przygotowania.
And I believe one of these years, very soon, maybe next year, uh, as soon as, whenever the Sunday law comes, is, is enforced, I believe that'll be the closing of opportunity of the period of grace for the Adventist Church, and the door will be closed, like it says in last day events, to those who would not enter, but it is open to those that have not offered, that have not heard.
Wierzę, że wkrótce, być może już w przyszłym roku, jak tylko zostanie wprowadzone prawo niedzielne, nastąpi koniec czasu łaski dla Kościoła Adwentystów. Jednak dla tych, którzy nie słyszeli poselstwa, ta łaska będzie jeszcze dostępna. Przekonamy się bardzo szybko. Wraz z prawem niedzielnym skończy się czas przygotowania.
So we'll find out very soon. Once the Sunday law comes, the time of preparation is over.
Nastanie czas na oddzielenie ziarna od plew.
It will now be time to, to separate the wheat and the tares.
Uczyni to Bóg. Nastanie wielki ucisk, czas przesiewu.
God will do that. A crisis, a storm will hit.
Ci, którzy wytrwają w Bogu, otrzymają Ducha Świętego i pójdą wołać donośnym głosem.
He will do the work. And then those that are left will receive the Holy Spirit and go out for the loud cry.
Co lud Boży powinien czynić w obecnym czasie?
The priority for God's people right now, during the, while the door is still open, during the time of opportunity, is to get oil in their lamps.
Priorytetem ludu Bożego w obecnym czasie, kiedy nie zostały jeszcze zamknięte drzwi możliwości, jest zdobycie oliwy do lamp.
Uh, the Matthew twenty-five, the parable of the ten virgins, made it very clear that inside the church there are those that have made spiritual preparations and those that have not.
Przypowieść u Mateusza dwadzieścia pięć o dziesięciu pannach mówi wyraźnie, że w obrębie Kościoła są tacy, którzy czynią przygotowania duchowe oraz tacy, którzy ich nie czynią.
The majority are sleeping, but some are still wrestling with the Lord.
Większość przysnęła, ale niektórzy zmagają się z Bogiem, bo to czas przygotowania.
It's, it's preparation time.
Jak tylko wszyscy zdadzą sobie sprawę, że czas się kończy i że sąd dobiega końca, wtedy ci, którzy w ostatniej chwili zerwą się do działania, jest zupełnie jasne, nie staną się częścią dzieła Bożego, drzwi zostaną zamknięte.
Once everybody becomes aware that time is closing, that, that the judgment is finishing, those that wake up and try to get ready, it's very clear they will not uh, be part of the, of the closing work, and the door will be closed. So right now, while the door is still open, it is time for us to go to the Lord, ask Him to cleanse us from all unrighteousness.
Właśnie dziś, kiedy drzwi są wciąż otwarte, jest jeszcze czas, aby przyjść do Boga i prosić o oczyszczenie z wszelkiej nieprawości.
He promises that He will forgive our sins in First John one nine and cleanse us from all unrighteousness.
Bóg obiecał w pierwszym Jana jeden dziewięć, że wybaczy nam grzechy i oczyści nas z wszelkiej nieprawości.
The work of Jesus in cleansing the sanctuary is not just a work in heaven. It's a work on our heart, our, our heart sanctuary.
Służba Jezusa w oczyszczeniu świątyni jest nie tylko dziełem sprawowanym w niebie, ale dzieje się w naszych sercach, w świątyniach naszych serc.
So Jesus is trying to prepare a people. He will prepare a people, and we are to Be part of the process, asking the Holy Spirit to cleanse us from all worldliness, take out of our life, identify our weaknesses, take out of our life all worldliness and love of the world and, uh, those things that are still there.
Jezus przygotowuje swój lud i my będziemy częścią tych wydarzeń. Należy błagać, aby Duch Święty uwolnił nas od przywiązania do rzeczy ziemskich, aby usunął nasze słabości, aby wygnał z naszego życia starego człowieka wraz z jego umiłowaniem świata i dawnymi nawykami.
And then we will be prepared to receive, uh, the loud, the, uh, latter rain, participate in the loud cry, and to be sealed, uh, with the seal of heaven.
Wtedy będziemy gotowi na przyjęcie późnego deszczu i uczestnictwo w wołaniu donośnym głosem. Będziemy mogli być zapieczętowani.
So the top, top priority right now is spiritual, not to sleep, but to be awake and allow God to prepare us for that, that great event about to happen.
Absolutnie najważniejsza potrzeba ludu Bożego ma wymiar duchowy. Nie wolno spać. Należy czuwać i pozwolić Bogu przygotować nas na to bliskie, doniosłe wydarzenie. Czy już teraz należy uciekać z miast?
Uh, living in a country is much more than being prepared for crisis.
Życie na wsi to o wiele więcej niż tylko przygotowanie się na kryzys. To życie w Bożym środowisku, tam gdzie widzimy dzieła Jego rąk w przyrodzie.
It's, it's about living in a godly environment where we see God's handiwork, raising children in a safe environment, and communing with God like, like Enoch.
To wychowywanie dzieci w bezpiecznym otoczeniu i codzienna łączność z Bogiem, jak czynił Enoch.
If there ever was a time that we need to be communing with God and have quiet time, it's now.
Obecnie potrzebny nam czas bardziej niż kiedykolwiek na wyciszenie, aby zacieśnić więzy z Bogiem.
And the city is full of noise, it's full of temptations, it's full of, of things that the eyes see all the time.
Miasta są pełne hałasu, pełne łatwych pokus, wiele rzeczy przyciąga wzrok. Trudno utrzymać spójność myśli, ale musimy pracować w miastach.
It's very easy to get distracted in the city. And even though we're to work in the cities, God loves the cities.
Bóg kocha miasta, dlatego nadajemy nasze programy dla wielu miast.
And that's why we're broadcasting in as many cities as we can.
Pełnimy misję medyczną w miastach.
That's why we do medical work in cities.
Bóg kocha miasta.
Uh, God loves the cities, but we are not to live there because that's not where He can reach us the easiest.
Jednak nie musimy w nich mieszkać, ponieważ Bogu jest o wiele trudniej przemawiać do nas ze względu na panujący tam zgiełk.
We're not distracted, especially today. Children have, here at least in Bolivia and probably most of the world, they encourage them to have their own cell phones, and then they can do studies that way.
Zwłaszcza dzieci, przynajmniej tutaj w Boliwii, ale chyba wszędzie na świecie, zachęca się, żeby miały własny telefon komórkowy, aby im w ten sposób ułatwić naukę.
But when they leave the children at home with a cell phone, it's extremely dangerous.
Jednak kiedy dzieci zostają same w domu z telefonem, to jest bardzo niebezpieczne.
The devil has access directly to them, and they, there's aggressive attacks on children today.
Są w bezpośrednim zasięgu diabła. Widzimy dzisiaj agresywne ataki na dzieci.
And, uh, so being in the country, being away from the as much radiation as we say, especially five G, uh, and being, being in a place where we can commune with God, that's the main reason.
Dlatego ważne jest życie na wsi, z dala od promieniowania, szczególnie promieniowania pięć G, gdzie możemy w spokoju rozmawiać z Bogiem. To są główne powody. To nie jest czas ukrywania się.
And it's not time to hide. Some people say, you're running to the country to hide.
Czasem słyszę, uciekasz na wieś, by się ukryć. Nic podobnego.
Absolutely not.
Na wsi można stworzyć pewną bazę, można tam gromadzić ludzi.
In a country is where you develop your base, where you bring people.
Enoch zachęcał do życia na wsi i zacieśniania tam więzi z Bogiem.
Enoch took people out of the city, took them to the country where they could commune with God. Living in a country is not an escape mechanism.
Wyprowadzka na wieś nie jest sposobem ukrycia się, chociaż pewnego dnia Bóg wskaże nam bezpieczne schronienie gdzieś na wsi.
Someday we'll have, God will prepare a place for us in the country to, to hide. But it is not hiding time.
Ale to nie czas na ucieczkę.
It is visible time.
Dziś mamy działać jawnie, mamy troszczyć się o innych, stworzyć zaplecze służące innym.
So in the country, we are to care for others. We are to have infrastructure prepared to serve others. We are to use it as a base where we can heal people, where we can help people.
Na wsi może powstać baza, gdzie ludzie znajdą wyleczenie z chorób, gdzie mogą otrzymać pomoc.
So uh, country living, actually, I love living in the country.
Uwielbiam życie na wsi. Nieustannie udaję się do różnych miast i pracuję w miastach, ale najbardziej lubię wieś.
I go to the city all the time. I'm always working in the city. But my favorite place is to live in the country and have the, the peace of God uh, with me there.
Tam znajduję pokój Boży. Ci, którzy krytykują wieś i chcą mieszkać w miastach, niech sobie mieszkają. Jednak są w nich narażeni na całe zło.
And those that criticize country living and want to live in the cities, let them stay in the cities.
To ryzyko dla ich rodzin. Nieposłuszeństwo wobec Boga ma swoje konsekwencje.
But, th- but they are being exposed to all the evil and their families there live.
Natomiast życie na wsi daje wiele błogosławieństw, ale nie schronienie, to nie czas na ucieczkę.
And disobedience to God has its consequences. Whereas there's many, many blessings to living in a country, but not hiding.
Gdzie mieszkają zamożni?
It's not hiding time.
Głównie poza miastem, nie żyją na widoku.
So uh, since, since li- the rich people, where do they live?
W miastach mogą mieć biura, zatem ludzie ze świata, ci, których stać, wyprowadzają się na wieś.
They live outside the cities. They don't live in the middle. They, they may have an office in the cities, but those who can, the worldly people, they're moving out.
Może widzą nadchodzący kryzys, może z innych złych powodów, ale swój rozum mają.
Now, they may see a crisis coming, and they may be doing it for the wrong reason, but they're smarter.
Dzieci ciemności są czasami bardziej zaradne od dzieci światłości, więc jeśli możemy zamieszkać na wsi i czynić wolę Bożą, a w miastach pracować, to jest to idealne połączenie z Bożym błogosławieństwem.
The children of darkness sometimes are more intelligent than the children of light. So if we can live in the countries and do what God says and work in the cities, it's an ideal combination that will have God's blessing.
Czy lud Boży powinien się angażować w tak zwany aktywizm?
Regarding Adventists wanting to be involved in helping society, activism, and helping people, it's, it's a fine line.
Odnośnie adwentystów chcących pomagać społeczeństwu poprzez aktywizm, trzeba powiedzieć, że stąpają po cienkim lodzie. Moim zdaniem nie powinniśmy się angażować w działalność polityczną.
Uh, I believe we shouldn't be involved in the politics of the situation, but there's a lot of hurting people.
Jest wiele osób cierpiących. Jezus pomagał każdemu potrzebującemu.
Jesus helped them one by one, and he gave principles that would establish a society and a secure foundation.
Wskazywał też na zasady, które tworzą społeczeństwo oparte na mocnym fundamencie. My stale pracujemy z ludźmi, tworzymy placówki medyczne, gdzie są lekarze, dentyści, ośrodki medycyny naturalnej, jeździmy po wsiach, odwiedzamy ludzi w domach.
Uh, we're always working with people, providing. We have health posts, we have doctors and dentists, uh, we have uh, natural health methods, and, and we go to the villages and visit people in their homes.
Ludzie dzwonią do nas, a my udzielamy porad lub odwiedzamy ich.
Uh, we get calls all the time, and we give them advice on, or we come and see them. Uh, activism will be more of a public demonstration and being involved in forcing uh, governments to act in certain ways.
Aktywizm wiąże się bardziej z demonstracjami czy wymuszaniem pewnych działań władz. Wiem, że na świecie tak się robi. Osobiście uważam, że powinniśmy otwarcie głosić Boże poselstwo.
Uh, I know that's the way the world does things.
Przez pewien czas wypowiadałem się przeciwko szczepieniom.
Uh, I believe that we should clearly preach a message.
Jak wielu innych uważam je za śmiertelne zagrożenie. Nie wszyscy się ze mną zgadzali.
A friend, I've, I've been talking against the injection for some time.
Zapytał mnie jeden z pilotów, czy naprawdę chcę się angażować w sprawy szczepień.
I believe it's, it's, it's deadly.
Radziłbym raczej głosił Bożą miłość.
I believe it's life-threatening. Not everybody agrees with me.
Odpowiedziałem, że jest czas na głoszenie miłości Bożej, ale jest czas na przykład, gdy zarwie się most, aby wyjść na drogę.
I had one of our pilots write to me and say, do you really want to get involved in vaccines, and, and why don't you just preach God's love?
Stajesz na drodze, zatrzymujesz samochody i ostrzegasz, że most się zarwał.
And I told him, well, there's a time to preach God's love, and there's a time when the bridge is out that you stand on the road, you stand on the road and you stop all the cars and you tell them the bridge is out.
Nie usiądziesz tam i nie będziesz głosić Bożej miłości, a samochody będą spadać w dół do rzeki. Nie.
You don't, you don't just sit there and say, well, I only want to preach God's love. Let the cars go over the bridge. No, there comes a time when you have to get involved.
Zatem przychodzi czas, kiedy należy się angażować publicznie.
And if I see somebody getting hurt, I get involved immediately.
Kiedy widzę, jak komuś dzieje się krzywda, natychmiast reaguję.
I made up in my mind years ago, if I see a gang attacking somebody or I see a robbery, I immediately get involved.
Postanowiłem kiedyś, że gdy będę świadkiem napaści na kogoś lub kradzieży, natychmiast zareaguję.
I've made my decision. If God wants to save my life, that's his problem.
Tak postanowiłem. Jeśli Bóg zechce, zachowa moje życie.
And he saved me so many times, I know he can.
Dobrze wiem, On może.
But when somebody is getting hurt, I immediately physically get involved.
Wiele razy Bóg mnie ocalił. Gdy kogoś spotyka krzywda, natychmiast fizycznie go bronię.
Like I would want somebody to help me if I was getting hurt.
Tak samo chciałbym, żeby ktoś mnie obronił, jak będę w potrzebie.
But that's not necessarily activism. That's just getting a willingness to risk yourself for others.
Ale to nie jest aktywizm, po prostu gotowość narażania się dla innych.
But it's a good question, and I believe, generally speaking, we should be involved in helping people directly more than public demonstrations.
To dobre pytanie. Ogólnie mówiąc, powinniśmy raczej pomagać ludziom bezpośrednio, a nie brać udziału w demonstracjach publicznych.
Uh, there's a, there is a movement in the church that says, uh, breaking the silence.
W Kościele jest ruch wzywający do przerwania milczenia.
But breaking the silence is marching through the streets and saying stuff.
Przerwanie milczenia polega na przemarszach ulicami i głoszeniu różnych rzeczy.
But when you break the silence and they don't like what you say, they call you a dissident and they forbid you from speaking.
Kiedy to, co mówisz, nie spodoba się innym, nazwą cię dysydentem i zabronią ci zabierać głos.
It, it's, it's really, it's really a symbolic gesture of nothing, breaking the silence.
Więc to taki symboliczny gest bez wartości.
If you break the silence and they don't like what you say, they punish you for it.
Jeśli przerwiesz milczenie, a im się to nie podoba, znajdą cię i ukażą.
So in reality, I, I don't, I don't go on public marches and I don't do that, but I'm very, very actively involved with my voice of warning people and using my influence to help them to live in a safe environment and to, and to live safely, uh, and to, and to care for their children and to for healing.
Dlatego nie chodzę na pochody, nie tędy droga, ale bardzo często aktywnie zabieram głos, ostrzegając ludzi. Wykorzystuję swój wpływ, aby zachęcać do spokojnego życia w bezpiecznym środowisku, do troski o dzieci i zdrowie. Rozwijamy służbę w więzieniach, prowadzimy sierocińce, oferujemy opiekę medyczną.
And we have prison ministry, we have orphanages, uh, we have medical care.
Angażujemy się, lecz inny rodzaj aktywizmu mnie nie pociąga.
And so I'm, we're very active, but not in activism. And, uh, we, we pray that God will use it.
Modlimy się, aby Bóg używał nas jako narzędzi.
Now, if God, if the time comes when we have to take a stand one way or the other, uh, may God show us what to do.
Kiedy nadejdzie czas, aby opowiedzieć się po czyjejś stronie, niech Bóg nam wskaże, co należy robić.
I'm not sure what to do. I've never been, I've never been involved in activism, but I'm certainly very visible around the world and hopefully helping save lives.
Sam nie wiem, co robić. Nigdy nie angażowałem się w aktywizm. Moja działalność jest widoczna w świecie. Mam nadzieję, że przyczynia się do zbawienia wielu istnień. Jak zwiastować Ewangelię w coraz bardziej podzielonym społeczeństwie?
Sharing the gospel in this difficult environment that is hostile many times to what we're doing, I find that medical work and caring for people in a loving way breaks all down all the barriers.
Zwiastując Ewangelię w trudnym otoczeniu, często wrogo nastawionym, zauważyłem, że praca medyczna i troska o ludzi w duchu miłości przełamuje wszelkie bariery.
So fortunately, we have the medical work, be it medical aviation, which now aviation is harder and harder to exercise.
Całe szczęście, że mamy służbę medyczną, na przykład lotniczą.
It's been quite a few months since I've uh, been able to fly just because of the restrictions.
Jednak coraz trudniej wykonywać tę służbę. Minęło kilka miesięcy, zanim znów zaczęliśmy latać.
Some of our airplanes are, are just on the ground for maintenance because of lack of parts.
Były restrykcje. Część samolotów jest uziemiona, bo nie ma części. Rządy państw nie dają zezwoleń na loty lub na import samolotów.
Governments aren't willing to give us permission to fly sometimes or to import our airplanes.
Z pewnością jest coraz trudniej, jednak praca medyczna usuwa wszelkie bariery.
It's certainly getting harder, but the medical work breaks down all the barriers. Every single time that I start in with medical work, it just opens all the doors.
Zawsze, gdy zaczynam od pracy medycznej, otwierają się wszystkie drzwi.
And we have our doctors and our dentists and our nurses and our physical therapists and nutritionists and natural therapists all working together.
Mamy zespół lekarzy, dentystów, pielęgniarek, fizjoterapeutów, dietetyków i naturoterapeutów.
And so I'm not, I'm not too scared about the hostile environment because hardly anybody can say no to medical work.
Dlatego nie boję się wrogiego otoczenia, gdyż mało kto źle postrzega pomoc medyczną.
And so that, that what God told us to do was the medical work is the right hand of the gospel.
Bóg powiedział, że leczenie jest prawym ramieniem Ewangelii.
We have that. And so we begin with that.
Tak więc najpierw pomagamy na tym polu, to nam otwiera drzwi.
It opens the doors, and then the, and the rest of it just open, uh, comes with it. So, so the formula has already been set, and that is care for the sick, help those that are in need, and the rest of it comes by itself, just like Jesus did.
Potem dochodzi cała reszta. Formuła działania jest prosta. Opieka nad chorymi, troska o ludzi w potrzebie. Reszta dzieje się sama, tak jak czynił Jezus. Czy Kościół powinien zachęcać do szczepień na COVID, czy odradzać szczepienia?
Uh, I am extremely upset and indignant when I hear church leaders pushing, pushing, pushing uh, the injection.
Jestem zmartwiony i wzburzony tym, że przywódcy Kościoła wciskają zastrzyki wiernym.
That's not our mission.
To nie jest nasza misja.
Our mission is to, to care for the injured and the sick.
Mamy troszczyć się o pokrzywdzonych i chorych, odwiedzać ich. Tak trzeba, zachęcać wiernych do odwiedzania potrzebujących, biednych, wdowy, sieroty.
If they want to go visit people at home, that would be appropriate. If they want to encourage members to, to go visit the poor, the widows, the orphans, go to the prisons, that would be appropriate.
Tak trzeba. Udawać się do więzień. Tak zalecał sam Jezus.
Jesus himself asked us to do that.
Czy Kościół powinien angażować się na rzecz nowego porządku świata?
But to get involved in a New World Order agenda and pushing it from the pulpit, and at the same time avoid preaching what we are here to preach.
Czy powinien z kazalnicy wzywać do szczepień, a jednocześnie unikać kazań, do których jesteśmy powołani, przygotowujących świat na przyjście Jezusa?
Prepare the world for Jesus' coming.
Nie słychać nic o Jego drugim przyjściu, o służbie Jezusa w świątyni, o uosabianiu Jego charakteru, tylko ta paplanina.
Nothing about Jesus' coming, nothing about his work in the sanctuary, nothing about, uh, about replicating Christ's character. It's all hot air. I get really upset to hear all this hot air when they're pushing it, and, and they say, well, render unto Caesar what is Caesar's and unto God what is God's.
Oburza mnie, że wciskając tę paplaninę mówią, oddajmy cesarzowi co cesarskie, a Bogu co boskie. Ja na to mówię, niech cesarz czyni zaraz, co ma czynić.
I would say, let Caesar do what Caesar does.
Dajmy rządom wprowadzać nowy porządek świata, to jest ich praca.
Let them, let the governments and new, new world order, let them do what they do.
Dla nas wyznaczono inne zadania, ale nie forsowanie ich planów.
We have our job cut out for us, and our job is not to push their agenda.
Jak wielu adwentystycznych pastorów i pracowników administracji, diecezji, konferencja generalna, konferencje forsuje cudze projekty?
But, but how many Adventist pastors and administrators, divisions, general conference, conferences, they're pushing somebody else's agenda.
Porzućmy to.
Leave that alone. Let Rome do what Rome does.
Niech Rzym czyni, co ma czynić, Bóg zajmie się Rzymem.
That God will deal with Rome.
Niech powstaje nowy porządek świata.
Let the New World Order do what they do. Our job is to prepare the world for Jesus' coming and to care for the injured and the sick and the hurting.
Naszym zadaniem jest przygotowanie świata na powrót Jezusa, w tym troska o skrzywdzonych, chorych i cierpiących.
If we do that, then God will bless his church.
Jeśli tak zrobimy, Bóg pobłogosławi swój Kościół.
But right now we're on somebody on another detour, pushing the other agenda.
Jednak obecnie Kościół jest na zakręcie, forsuje cudze projekty.
And, and not only that, there are so many voices in the world telling us how injurious this is.
Nie tylko tu, ale na całym świecie podnoszą się głosy, jak to szkodzi Kościołowi.
Uh, well, it's not an accident that every time all the world leaders get together with Rome, the last one to be introduced is the Seventh-day Adventist.
To nie przypadek, że podczas spotkań światowych przywódców z Rzymem, jako ostatniego z reguły, wprowadza się na spotkanie Adwentystę Dnia Siódmego.
Rome wants to see how the Seventh-day Adventist Church is on their side.
Rzym chce widzieć, że ma Kościół Adwentystów po swojej stronie i tak jest.
And we are. And that's called spiritual adultery.
To jest duchowe cudzołóstwo.
When, when we have relationships, official relationships with the whore of Babylon, we are committing spiritual adultery.
Oficjalne dobre stosunki z nierządnicą Babilonu to duchowe cudzołóstwo.
And that's what we're doing everywhere.
Tak się dzieje wszędzie. Moim zdaniem jest już za późno, aby to zmienić.
And in my opinion, it's almost too late. I will be honest. I've worked for the church for thirty years, carried heavy responsibility, administrative responsibilities, uh, in health work, in ADRA work, in communication department, in, uh, in, in information management.
Od trzydziestu lat pracuję dla Kościoła. Sprawowałem odpowiedzialne funkcje zarządcze na polu medycznym Fundacji ADRA, w dziale komunikacji, w dziale zarządzania informacjami.
I've been associate professor for Andrews University uh, in the area, in, in graduate classes and in business classes and in engineering classes.
Byłem też wykładowcą na Andrews University. Miałem zajęcia ze studentami ostatniego roku. Prowadziłem grupy biznesowe i inżynieryjne.
Uh, I have a lot of wide experience of working for the church.
Zdobyłem szerokie doświadczenie w pracy dla Kościoła.
They're good years. I'm glad I did it.
Piękne czasy.
They were wonderful.
Jestem szczęśliwy, że mnie to spotkało.
I, I would do it all over the same way if I had to do it again.
Pracowałbym tak samo, gdybym miał wybierać jeszcze raz.
But when we start avoid, uh, we start deviating from our mission and getting involved in something that, that for many people is very injurious, it's gonna backfire.
Jeżeli jednak zamiast pełnić misję, zbaczamy i angażujemy się w sprawy wyrządzające wielu ludziom krzywdę, Kościół na tym cierpi.
Uh, It's gonna backfire on the church.
Kościół ponosi szkodę, bo ludzie widzą, że forsuje się tam coś, co ich zabija.
Uh, when people start realizing the church has been pushing something that is killing people, it's not gonna help the church.
To nie pomaga. Poza tym to nie nasza sprawa.
But on the other hand, it's not our agenda, and those that are pushing it don't care if the Adventist church dies.
Ci, którzy naciskają na szczepienia, nie martwią się dowodami, że Kościół umiera. Oni chcą, żeby resztka Boża doznała paraliżu.
They want, they want to see God's, God's remnant people paralyzed anyway.
Dla nich nasz Kościół nic nie znaczy.
So it, it doesn't matter if we get hurt.
Ale dlaczego przywódcy Kościoła angażują się na rzecz Rzymu?
But why are church leaders getting involved in Rome's agenda?
Chcę powiedzieć, że jest chyba za późno, by zawrócić z tej drogi.
So I would say it's almost too late to go backwards.
Bóg dokończy dzieło na ziemi poprzez resztkę Bożą, która tworzy Kościół, ale to będą tylko niektórzy.
It's, if God's gonna finish the work in the world, He's gonna do it with His remnant people that are inside the church.
Jesteśmy wyznaniem, które w wielu miejscach poszło na kompromis.
It's not gonna be the denomination. The denomination everywhere has taken steps to compromise.
Przywódcy wykonują pracę na rzecz cesarza, dla Rzymu.
And they, they are doing Caesar's work.
Niestety, chociaż kocham Kościół, doszedłem do wniosku, że nie dokończy on dzieła na ziemi jako ruch religijny.
They are doing Rome's work. And unfortunately, though I love the church, I've come to the conclusion the denomination will not finish the work.
Kościół uwikłał się w cudze plany.
They're already involved in somebody else's agenda.
Pracę dla Boga wykonają ludzie z Kościoła, plewy zostaną odrzucone.
It will be God's people inside the church that are going to do the work.
Ci, którzy realizują cudze plany, zostaną odsunięci.
The tares are gonna be separated.
Bóg oczyści i wypluje tych, którzy są letni.
Those that are doing somebody else's agenda will soon be thrown out of the church. God will cleanse and vomit out the lukewarm, and those that are left, which will be very few, are gonna be the ones that are gonna receive the Holy Spirit and finish the work.
Pozostanie bardzo niewielu i to oni otrzymają Ducha Świętego i dokończą Boże dzieło.
It's a very sad thing to say that.
Przykro mi to mówić, gdyż poświęciłem temu życie.
After dedicating my life, I don't regret it.
Nie żałuję niczego.
I will do it again, but it's too late.
Zrobiłbym to jeszcze raz, ale jest za późno. Od trzydziestu lat widzę, że Kościół pędzi w złym kierunku.
We cannot reverse thirty years of going the wrong direction.
Nie da się tego odwrócić.
And, and, uh, though I have love for the church, God has love for the church.
Kocham Kościół. Bóg kocha swój Kościół. Bóg miłował też Izraela, ale w końcu musiał się od niego odciąć.
He loved Israel, but he eventually had to cut him off.
Uważam, że wkrótce stanie się podobnie, gdy drzwi się zamkną.
And I believe that's what's gonna happen very soon when the door closes.
Czas próby skończy się dla ludu Bożego w Kościele Adwentystów z nastaniem prawa niedzielnego.
Uh, the door of probation will close for God's people in the Adventist church when the Sunday law comes, and then we will find out who really is God's people and who's working for Caesar.
Wtedy okaże się, kto jest ludem Bożym, a kto działa dla cesarza. Jak mamy planować przyszłość w niepewnych czasach?
How much time do we have? How short of a time do we have, or how long of a time do we have?
Jak dużo mamy czasu?
That's a good question.
Jak dużo, czy raczej jak mało?
Um, I believe, like I mentioned, that we're entering, that we entered the last seven years of Earth's history.
Dobre pytanie. Jak mówiłem, wierzę, że wkroczyliśmy w ostatnie siedem lat historii świata. To nie znaczy, że znam datę i godzinę przyjścia Jezusa.
That doesn't mean I know the day and the hour of Jesus coming. I don't know how much he will shorten it by, but I do know that, and I do believe that we're living in those last few years.
Nie wiem, jak bardzo Bóg skróci czas oczekiwania, ale wiem i mocno w to wierzę, że zostało nam ledwie kilka lat. Być może się mylę co do siedmiu lat.
I could be wrong about the last seven years. It could be a little longer.
Może to potrwać ciut dłużej.
I'm, I'm just, that's my conviction from my studies.
Moje przekonanie wynika z własnych dociekań.
And there's several of us that believe that's the case.
Jest wiele osób, które uważają podobnie.
The way things are accelerating, uh, I believe that persecution, the Sunday law, and enforcement and persecution will probably begin in, in a year or two.
Historia nabiera rozpędu. Uważam, że wprowadzenie ustawy niedzielnej i prześladowania to kwestia roku lub dwóch. Zostanie mało czasu na wykonanie wielkiej pracy.
Uh, that means that we're gonna be have a short time to do a great work.
Bóg pomoże wylaniem Ducha Świętego.
God's gonna have to do it through His Holy Spirit, and He's gonna have to provide for us, because everything will be done to stop God's work.
On będzie musiał zatroszczyć się o nas. Uruchomi się wszelkie środki, by zatrzymać Boże dzieło. Wielka złość przeciwnika wyleje się na lud Boży, gdyż szatan ma mało czasu.
Uh, the ire of the enemy will be upon God's people.
On chowa wielką złość, bo wie, ile czasu ma.
He will know that his time is short. The devil has great wrath because he knows his time is short.
Czy będę sadzić drzewa owocowe?
Should I plant fruit trees? Yes.
Tak, nawet jeśli Pan przyjdzie w ciągu dwóch lat.
What, what if we only have a couple years? God knows what to do with fruit trees.
Bóg, jeśli zechce, sprawi, że drzewo zaowocuje w ciągu jednej nocy.
He can make a fruit tree bear overnight. He can, he can, he can make uh, a vine grow for Jonah overnight, and he can cut it off overnight too.
Krzew winorośli urósł przez noc dla Jonasza. Bóg też może sprawić, że uschnie przez noc.
We should do everything in our power to put in water systems, solar panels, uh, plant trees.
Musimy czynić wszystko, co w naszej mocy, żeby mieć wodę, panele słoneczne, sadzić drzewa. Jeżeli Bogu spodoba się żywić nas inaczej, ześle nam mannę, zrobi jak zechce.
And if God sees fit to feed us another way, send manna, that's God's problem. But we need to do our part. So I've been planting trees, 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 trees everywhere.
My róbmy, co do nas należy. Sadzimy drzewa, dużo drzew, gdzie to tylko możliwe.
I've been planting vegetables. We've been uh, getting agriculture, putting in solar panels, hydroelectric, uh, small hydroelectric plants.
Zakładamy ogródki warzywne, zajmujemy się rolnictwem, podłączamy panele słoneczne, małe elektrownie wodne.
Uh, I believe we should do everything we can.
Wierzę, że musimy robić, co możemy, nawet jeśli pozostały dwa, trzy lata.
But what if we only have two or three years? That's okay. We did what we could.
A jeśli okaże się, że mamy więcej czasu, to dobrze, gdyż pracowaliśmy najlepiej, jak potrafiliśmy.
And what if we have more than that? We did what we could, and we'll even have a, a greater harvest. But not doing anything, I believe right now, is gonna be very painful for the future.
Będą większe plony. Ale nierobienie niczego okaże się bardzo dotkliwe w przyszłości.
So let's just trust God. If we have, if we have three, four more years left, uh, whatever you do today will be worth it.
Ufajmy Bogu. Jeśli zostały nam trzy cztery lata, to to, co dzisiaj zrobimy, zaprocentuje.
And if we have longer than that, everything you do today will be even more worth it.
Jeśli zostało więcej czasu, to bardziej zaprocentuje.
So um, uh, I leave that in God's hands.
Pozostawiam to Bogu.
Do what you can, move forward, put into position.
Pracujmy jak najlepiej, idźmy do przodu, organizujmy, uzyskujmy.
I'm even building buildings.
Obecnie wciąż stawiamy różne budowle.
I'm even putting in, uh, putting in infrastructure for wellness centers in several countries.
W wielu krajach budujemy centra odnowy biologicznej. Ile czasu pozostało?
How much time do we have? I don't know, but I'm acting like I'll be able to use them.
Nie wiem. Ale tworzymy je z nastawieniem, że będziemy z nich korzystać.
And if God says, no, we don't need them anymore, then I guess he can cut off the funds.
Jeśli Bóg uzna, że nie są nam potrzebne, to obetnie nam fundusze.
But as long as we're able to keep going forward, we're still going forward.
Jak długo mamy środki na inwestycje, idziemy naprzód.
But I'm not putting in schools anymore, even though I'm not against somebody putting in a school, because schools take four or five years to really get going well.
Obecnie nie inwestujemy już w szkoły. Nie mam nic przeciwko inwestycjom w szkoły. Szkoły dobrze działają po czterech, pięciu latach.
Uh, uh, large institutions take time.
Duże ośrodki wymagają czasu. Tworzymy ośrodki telewizji, zdobywamy nowe pozwolenia.
Uh, we're, we are building more T V stations. We are getting new, new licenses.
Po kilku miesiącach można już nadawać w mieście i głosić prawdę.
But all you need is a few months of broadcasting into a city to get the truth out.
Bóg podpowiada swojemu ludowi, co trzeba robić.
So God will lead his people in what they should do, but I think we should go forward in every direction.
Powinniśmy działać wielokierunkowo. Nie mamy długoterminowych planów.
I'm not making long-range plans.
Wszystkie są krótkoterminowe.
They're all short-range.
Jeśli będziemy się starać, Bóg nas poprowadzi i nagrodzi wieloma nawróceniami.
But if we do what we can, God will show us the way, and he will reward our work with many souls. And I'm looking forward for Jesus coming very soon.
Cieszę się na bliski powrót Jezusa.